Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Dawno nieruszana seria szachowa, dokładnie yy, problemy matowe. Na takim macie ostatnio skończyliśmy w jednym ruchu. I myślę, że ktoś tej serii nie widział, to warto, żeby do niej wrócił. A tymczasem pierwszy przykład na dzisiaj matowy, przypominam, maty w jednym ruchu. Yy, matuję, matuję kolor biały. Przypominam, że mat to, to taka sytuacja, w której figura jednej ze stron atakuje króla, a król pomimo starań nie ma możliwości ochrony przed atakiem. Jeśli byłaby taka możliwość, to byłby zbity. Oczywiście w szachach nie da się zbić króla, dlatego taką sytuację nazywamy szachmatem czy też szachem matem. Także pierwszy problem, szukamy, daję chwilkę. Jeżeli nie wiemy, jak do takich problemów podejść, warto yy, przede wszystkim zwrócić uwagę, jaka jest, które figury mogą w ogóle szachować króla. Jeżeli odnajdziemy figury, które mogą szachować króla, no to jesteśmy w stanie tak, takiego mata prędzej czy później znaleźć. W tej sytuacji obecnie żadna figura po ruchu nie może bezpośrednio szachować króla, ale możemy jedną z figur odsłonić. No i tutaj kluczowym ruchem jest posunięcie pionkiem z pola E sześć na pole E siedem, przez co odsłonimy gońca, który daje szach i jest jednocześnie mat, ponieważ pozostałe pola są zablokowane przez pionka, który się ruszył, i drugiego gońca, czyli gońca czarnopolowego. Mam nadzieję, że problem nie, nie był trudny. Przejdźmy dalej. Tutaj akurat tematy są dość o tyle proste, że łatwo jest zlokalizować jakiekolwiek maty, jakiekolwiek szachy, ponieważ nie jest ich tak dużo, jak by się wydawało. W tym przypadku ile w stanie jesteście znaleźć potencjalnych szachów, które mogą zrobić białe? Jeden szach i drugi szach. I na pewno mamy pewność, że jeden z nich będzie matem. Nie można też żadnej figury odsłonić, więc któraś z tych pozycji na pewno będzie matem. Czy wiecie już która? Oczywiście, jeżeli ruszylibyśmy się gońcem, no to po prostu zbije nas król tego gońca albo wieża, więc nie ma problemu, ale ruch wieżą w tej pozycji powoduje, że jest mat. Dlaczego? Ponieważ król nie może odejść na pole G sześć, ponieważ chroni tutaj, atakuje na nie pionek, a pole G osiem jest atakowane przez białopolowego gońca. Także problem, jak widzicie, rozwiązany. Przejdźmy do kolejnego.
Zacznijcie od znalezienia wszystkich możliwych szachów, a mata znajdziecie bardzo szybko. Jak tam udało się już? Może zacznijmy od znalezienia wszystkich szachów. Taki jest możliwy szach i taki jest możliwy szach. Czy jeszcze jakiś minąłem? Chyba nie, przynajmniej nie widzę. Także ocenimy, który z nich daje mata. Jeżeli ruszymy się tutaj wieżą, po prostu król zbije wieżę, ewentualnie pionek zbije wieżę. Także ta ruch nie daje mata, a po ruchu pionkiem tutaj zwróćcie uwagę, że wieża kluczo-, e, atakuje na kluczową linię, czyli na linię piątą, przez co król nie może się po niej ruszyć. Dodatkowo yy, biały pionek za dwa na trzy, A trzy atakuje pole, na którym stoi król, a pole C cztery jest zajęte przez pionka z pola D trzy, no i oczywiście król nie może podejść do króla. Także mam nadzieję, że to widać i jest to, jest to dość proste. Przejdźmy do kolejnego problemu. Czy widzicie już, jakie szachy możemy dać? Albo kim możemy dać szachy? W tym przypadku możemy dać tylko jedną figurę. Czy wiecie, która to figura? Tak, oczywiście to jest skoczek. Skoczek może dać szacha, ruszając się na to pole i na to pole. W obydwu, w obydwu, w obydwu przypadkach goniec nie może w tym zbić skoczka, ponieważ jest związany przez wieżę. Przypominam, związanie to taka sytuacja, w której jedna figura atakuje na inną, przez co yy, nie może ta figura się zbić, ponieważ tamta była zaatakowana. W tym przypadku goniec chroni yy, króla przed szachem od wieży i ten goniec w tym momencie związany. Dlatego goniec nie może być, nie będzie mógł zbić skoczka, ale zwróćcie uwagę, że tutaj jest wieża. Jeżeli skoczek ruszyłby się na pole F siedem, no to wieża by go po prostu zbiła. Dlatego kluczowy w tym momencie jest ruch na pole F pięć. Przy okazji chroniąc tutaj od razu y, ważnego pola mm, ważnego pola na polu, y, ważnego pola G siedem. Zwróćcie uwagę, że nawet jeśli tutaj by nie było wieży, tylko byłaby inna figura, która nie zbiłaby skoczka, to dalej pole G siedem byłoby w tym momencie niechronione i król mógłby spokojnie sobie tutaj śmignąć i nic by się nie zadziało. Także jeszcze raz prawidłowym ruchem jest skoczek na polu F pięć. Przejdźmy do kolejnego przykładu, już ostatniego.
Jeżeli uważnie słuchaliście mnie na, na poprzednich y, przykładach, to już prawdopodobnie ten problem rozwiązaliście, znaleźliście jedyny możliwy szach, jaki tutaj jest. Oczywiście mówię o szachu skoczkiem na polu E siedem, jest to jednocześnie mat. Ponieważ król nie może odejść na pole ani H osiem, ani G siedem, ponieważ tutaj patrzy goniec. Czyli król został tutaj odcięty, wystarczyło dać, zadać kluczowy cios za pomocą skoczka. Mam nadzieję, że powrót do serii matów Wam się podobał i będziecie ją chętnie oglądać. Planuję troszkę więcej tego nagrać, także mam nadzieję, że spotka się ona z Waszym entuzjazmem. Dzięki serdecznie za oglądanie i słyszymy i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, pozdrawiam.